Oto moje pięć hitów tego katalogu. Powiem Wam, że to serum to jest moja codzienna ulga dla skóry. E, naprawdę, kiedy czuję, że skóra jest taka sucha, napięta, szara albo e, po prostu potrzebująca wody, sięgam po nie. Daje takie nawilżenie, które odczuwam od razu. E, a po nocy budzę się z mięciutką, napiętą skórą od nawilżenia. Uwielbiam też je, bo nie jest tłuste, e, no i wchłania się błyskawicznie i łatwo wkomponowuje mi się w codzienny rytuał. Po prostu nakładam je po oczyszczeniu. Ostatnio też zauważyłam, że skóra naprawdę mniej się przesusza przy zmianach właśnie takich temperatur, tak jak teraz jest, raz ciepło, raz zimno, a drobne linie i zmarszczki wyglądają na gładsze. Także idealne na jesień, kiedy potrzebujemy takiego komfortu dla skóry, ale nie lubimy ciężkich, tłustych kremów, które no dość długo się wchłaniają. A to mój mały sekret do gładkich, mocniejszych włosów. Preszampon, który nakładam przed myciem na wilgotne włosy, pięć minut przed myciem właśnie. Działa jak taka tarcza ochronna dzięki swojemu tutaj kompleksowi Bond Repair. Zmniejsza plątanie i łamliwość włosów, pomaga zamknąć też łuski włosa i odkąd go stosuję, włosy są po prostu grubsze, miększe w dotyku, bardziej lśniące i naprawdę łatwiej je rozczesywać. Nawet po dłuższym dniu włosy nie puszą się tak bardzo, a końcówki no, wyglądają dużo zdrowiej niż wcześniej. Uwielbiam też ten produkt, że to taki szybki, prosty rytuał, a efekty są naprawdę widoczne. Tak jakbym wyszła prosto z salonu kosmetycznego. Zobaczcie jego gramaturę, czy to jak to się tam mówi, jest bardzo gęsty. I wystarczy rozdzielić włosy na pasma, posmarować, poczekać pięć minut i po prostu dawać mycie normalne, dwukrotne. Witamina C to u mnie produkt wieczorny. Po oczyszczeniu skóry nakładam ją na noc, a rano zmywam i stosuję filtr S P F pięćdziesiąt, bo jest bardzo ważne, żeby był duży filtr, żeby chronić właśnie skórę. dwadzieścia procent witaminy C daje naprawdę mocne działanie, tak jak z salonu, a kapsułki gwarantują świeżą dawkę w każdej porcji. Ona się nie utlenia, skóra po takiej kuracji wygląda naprawdę promiennie, zdrowo i jest bardziej jędrna. Dla mnie to świetny sposób na przebarwienia i matowość skóry, które pojawiają się, no niestety, po lecie, po tym naszym słoneczku. Uwielbiam ten produkt, bo widać naprawdę efekty szybko, a używanie go w wieczornej rutynie jest super proste, ponieważ przełamuje się tutaj, ucina się, czy tam obrywa się tutaj tą końcóweczkę. Wyciskamy, czy to na dłoń, czy to bezpośrednio na skórę, rozsmarowujemy. Zapach przecudowny. O, nawet się usmarowałam. Zapach przecudowny i naprawdę mega mocno działa.
Kilka godzin przed myciem włosów nakładam serum regenerujące, e, które odbudowuje włosy, wygładza końcówki i sprawia, że włosy są mięciutkie, lśniące i mniej się puszą. Jest po prostu, a pięknie pachnie. Wyglądają naturalnie dobrze. Serum jest lekkie, nie obciąża włosów, a efekty widać już po kilku użyciach, chociaż ja już zauważyłam po pierwszym, e, że włosy były bardziej elastyczne, bardziej zdrowe i pięknie się układały. A co najważniejsze, są mega mocno nawilżone i takie gładziutkie, e, i po prostu to serum naprawdę bardzo fajnie wkomponowało mi się w moją rutynę pielęgnacyjną, pielęgnacyjną, jeśli chodzi o moje włosy. Coś naprawdę wyjątkowego. Astaksantyna, e, to jeden z najsilniejszych, e, naturalnych antyoksydantów, e, dostępnych w suplementach. E, działa o wiele silniej niż witamina C, aż o sześć tysięcy razy silniej. Wspiera ochronę komórek przed wolnymi rodnikami i stresem oksydacyjnym, czyli tym wszystkim złym, które nas atakuje od środka. Ja stosuję ją szczególnie teraz, zwiększyłam dawkę sobie do dwóch pa-, kapsułek na dzień, właśnie jesienią i zimą. Pomaga chronić skórę przed szarością, poprawia koloryt, a jednocześnie wspiera cały organizm, e, wzmacnia odporność, e, nie tylko u mnie, ale i u mojej rodzinki, e, szczególnie u Oskarka. <laughs> Dodatkowo w składzie ma ekstrakt, e, ekstrakt z borówki czarnej oraz witaminy C i E, e, które właśnie wspomagają jej działanie. E, dla mnie to produkt no, numer jeden, wszechstronny. Dbam o skórę od środka, wspieram odporność i czuję, że naprawdę organizm ma większą ochronę w chłodniejsze miesiące, takie jak teraz właśnie się zaczynają. E, uwielbiam ją w mojej jesienno-zimowej rutynie. To już koniec moich pięć hitów, e, tego katalogu, a właściwie oferty, która kończy się już w sobotę. E, w sobotę kończy się właśnie oferta minus pięćdziesiąt procent na całą pielęgnację, także szybciutko loguj się na swój profil, e, na Oriflame i wskakuj, zobacz, e, tą ofertę, bo tam naprawdę nie tylko te przecudowne produkty są w promocji, ale również, e, zestawy nowe, czy również właśnie inne produkty, na które warto, naprawdę warto zwrócić uwagę i warto wrzucić do koszyka, ponieważ no, takich cen jeszcze nie było. Także szybciutko wskakuj. Jeśli będziesz potrzebować jakiejkolwiek pomocy, to napisz do mnie, chętnie pomogę, podpowiem. Nie chcę też, żebyś tutaj, e, wybrała sobie produkt, który na przykład się nie przyda, e, bo ja wcześniej właśnie przeprowadzam taką, e, autoanalizę, dzięki której będę mogła Ci podpowiedzieć, co jest dla Ciebie najlepsze i co Ci się sprawdzi.